Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Titan Questa. Znajdujemy się w przedmieściach Babilonu, czyli kolejnej lokacji, która jest tuż po ogrodach Babilonu, które są bardzo ładną i ciekawą lokacją, przede wszystkim pierwszą lokacją aktu trzeciego, ponieważ, panie i panowie, zaczynamy dzisiaj, kontynuujemy na zasadzie dzisiaj akt trzeci, czyli najdłuższy i praktycznie jeden z najdłuższych aktów i tak powiem, dodam, że mój ulubiony i dzisiaj będzie moment, który naprawdę uwielbiam w Titan Questie. Więc tak, jeszcze zanim zaczniemy, parę odcinków temu pojawiło się pytanie, jakich umiejętności używam, także w tym momencie teraz odpowiem, bo co prawda ja o tym mówię często przy odcinkach, gdy leveluję, prawda, ale po prostu pokażę wam przegląd tych drzewek umiejętności, tak na szybko, żeby nie było. Czyli oczywiście, że zacznijmy od Mistrzostwa Obrony albo Ziemi, bo Ziemi jest tego mniej i według mnie mistrzostwo to mistrzostwo bym sobie poprowadził lepiej. Myślę, że na spokojnie tutaj jeszcze jest szansa poprawić to sytuację, bo no, nie wygląda to dobrze z prostego powodu, że po prostu powiem podbijać bardziej w górę samo drzewko, niż wzmacniać totalnie umiejętności, bo to nie daje aż takiego powera. Więc to było troszkę mniej rozsądne, ale wydaje mi się, że to poprawi. Tak czy siak, a oczywiście, że zaklęcie ziemi z ulepszeniem siarka. Wydaje mi się, że tutaj ewidentnie mógłbym sobie mniej tego pododawać, bo rozsądniejsze by to było. Ale oczywiście na maksa wziąłem te skille. Bazowy po prostu atak, skill, który tam, prawda, działa w tle. Tarcza gorąca, polecana przez widzów, przez widza. Jak najbardziej spoko na defensywy, bo w końcu ta postać ma coś z defensywy jak najbardziej wspólnego. I oczywiście obszarówka, czyli wulkaniczna kula, która naprawdę jest bardzo dobra, ale potrzeba jej pożogi ewidentnie, więc trzeba sobie pójść w górę. Mistrzostwo obrony tutaj się dzieje znacznie więcej i to drzewko rozwoju wygląda już znacznie korzystniej według mnie. Ale jakieś tam błędy może prawdopodobnie się ustrzegłem niektórych błędów. Tak czy siak, ogłuszający cios, który sobie cały czas muszę, prawda, wzmacniać, bo jest to bardzo dobry skill, dosyć podstawowy, ale naprawdę takie pasywki w tle działają fajnie. Jeśli chodzi o fajne pasywki, ewidentnie pasywki po prawej są świetne i zainwestowałem w unieszkodliwienie, już więcej nie robię tego, bo nie chcę marnować punktów na wymaksowanie, bo mogę sobie, prawda, użyć innych skillów, pasywy, które również że wykorzystam. Oczywiście również mam maltretowanie, które jest bardzo dobrym ciosem podstawowym pod lewy przycisk myszki. Niszczenie broni, nie wiem jeszcze, co o tym skomentuję, ale nie mam tego jeszcze, że tak powiem, ale może być, że tak powiem, bo to odchodzi od maltretowania. Coś mega potrzebnego i dobrego. Szarża tarczą, obowiązkowy skill do tej postaci.
I chyba to tyle. Tutaj jest bardzo dużo do ulepszania. Przy tym drzewku. Tutaj ewidentnie tam pojedyncze skille sobie będę, prawda, rozdysponowywać. Tutaj no ewidentnie muszę pójść w górę, także dużo będę miał roboty z drzewkami umiejętności, ale wszystko jest pod kontrolą, także pod tym długim wstępie możemy mordować potwory. <laughs> Więc tak. No tak się ta postać prezentuje po prostu od razu, jak ktoś wbiega na nią. Aktualnie mamy questa pobocznego i może ja najpierw go odbiorę, przynajmniej wam pokażę, o co z nim chodzi, bo tutaj mamy jakiegoś farmera, który po prostu nam mówi, że o nie, jego te pole uprawne jest atakowane przez Ichtiany, Myrmidony, więc no dobra, to pomóżmy w takim razie.
My life, the monsters are destroying.
Quest bardzo fajny z prostego powodu. Przypomina quest poboczny z Egiptu, który również był na początku praktycznie lokacji aktu. To była niedola rolników z nad Nilu, z tego co pamiętam. Zadanie poboczne dokładnie. I to polegało na tym, że po prostu mieliśmy krokodyloczłeki, powtarzam prawidłową nazwę, które po prostu zaatakowały również pola uprawne. Quest bardzo przydatny, bo mamy dużo itemków z potworów. Bo te potwory są związane z questami, więc mają po prostu aurę świecącą wokół siebie i również lepszy loot i ten fioletowy kolor napisu. Więc tak, w skrócie. Okej. Rozgadałem się bardzo i możemy już zająć się typowym mordowaniem, bo no ewidentnie to jest coś bardzo przyjemnego. Kurde, nie trafiłem w nich, a trafiłem niby w jednego w środku. Trochę to było dziwne. Więc dobra. Władca głębi, nic ciekawego. Okej, tu już powoli kończy mi się obszar z tymi przeciwnikami z questu. Jeszcze parę ich tu zostało na szczęście. I już ich nie ma. Jezu, jak poleciał. I nawet się w powietrzu zatrzymał. Panie, panowie, coś pięknego. <laughs> Dobra. Lecimy w takim razie. Oddamy mu tego questa, a przy okazji jeszcze sprzedamy, prawda, o, prawie, prawie wleciało ten
You killed them. Most of it is ruined, yes. The practitioner of magic has special needs that I can satisfy.
level. Ale nie tak szybko, nie tak łatwo, że tak powiem. Zwój szału, ewidentnie zwój szału jest czymś świetnym i uwielbiam zwój szału.
That's it.
Może coś dobrego wreszcie się dropnie, trafi na odporność na zimno.
A wise man would prepare himself well for the road ahead. Lucky for you, I have goods to sell to the wise.
Ho, ho, ho. Naprawdę? Tak serio?
Zawiodłem się. Dobra, trudno. Nic nie ma z odpornością na zimno dalej. Super. Dobra, lecimy.
Farewell.
Lecimy za Telkinem, ponieważ jak dobrze wiemy z poprzedniego odcinka Telkin... Z odcinka? Z epizodu? Epizodu. <laughs> Że Telkin zdobył sierp Krosa, który był schowany w ogrodach Babilonu, w świątyni Marduka. No i teraz po prostu będziemy iść jego szlakiem, ponieważ Telkin kieruje się szlakiem jedwabnym, czyli słynnym takim szlakiem towarowym. Mamy nowych przeciwników. Neardetańczycy. Co o nich mogę powiedzieć? No, śmieszne istotki. Szlak jedwabny to po prostu słynny szlak, który łączy po prostu Chiny z Babilonią i po prostu również chyba z Europą. Nie wiem, czy do Europy on sięgał. Ale jak dobrze wiem, po prostu eksport zawsze był popularny, jeśli chodzi o Chiny. Dzisiaj, jak i wtedy, także po prostu będziemy podróżować tym szlakiem, który jest dosyć znany i popularny przez handlarzy. Jednak mimo wszystko w czasach apokalipsy, jako niewątpliwie jest najazd potworów na świat, no to jednak ten szlak nie jest bezpieczny, ale również ten szlak nie jest bezpieczny z innego powodu, który jest, jakkolwiek to brzmi dziwnie, dobry dla mnie. <laughs> Świetnie ten guzik. Wszystko na spokojnie. Łe. Zwój szału sobie przydzielę tutaj. Uwielbiam ten item. Dobra. Tak. Więc tak. Muszę sobie ewidentnie pójść przemyśleć to, co będę robił. Czyli ewidentnie, jeśli chodzi o moją postać, bardzo nie potrzebuję tutaj aktualnie jakiegoś ratunku dla niej, więc ewidentnie po prostu pójdę w rozwój Mistrzostwa Ziemi, bo no to ewidentnie potrzebuję jakiegoś wsparcia. Wyżyna partii, dzień dobry. Chłopca. Co ja mogę powiedzieć o modliszkach? Chitynowy pancerz dropią. Z tego co pamiętam. I tyle. Są również modliszka Władca Ula. Chyba tak się nazywa. Jest dosyć rzadszy. Pojawia się bardziej w późniejszych etapach, zwłaszcza Przed portalem do Jadeitowego Pałacu. To nie jest sam Jadeidowy Pałac. Bo tam jest wioska, tego nie pytam jak się nazywa teraz. Mój błąd. Ale nieważne. Chodźcie tu, moje malutkie małpeczki. Okej. Modliszki szczerze nie mają takiego szału, jakby co tu mogę więcej wspomnieć. O mój Boże. Duży kopieczek doświadczenia. Oczywiście arachnosy również powracają. Tym razem są tropikalne, ale bardzo się nie zmieniają, chociaż mają inną głowę. Teraz mają głowę taką bardziej w stylu pająków. Nie wiem, czy to widać, ale no ewidentnie tutaj widać te wszystkie oczka, które ma. Także no taki mały bajer, żeby nie było, że kopiuj wklej. Też są chyba większe. Są znacznie większe, przede wszystkim te rzadsze, silniejsze odmiany, gatunki. Jezus Maria, przed chwilą zdobyłem levela, zobaczcie jak już dużo go mam. Wow. Szok, niedowierzanie. Uuu. Dobra, to trzeba zrobić na spokojnie. Pyk. I pyk, dwa skille. Dobra, okej. Tutaj dostałem zaćmę, czy faktycznie te modliszki dropią chitynowy pancerz. <laughs> Jakby... Naprawdę. Nie traktujcie tego zawsze jako poradnik, bo zapominam o takich rzeczach. A to przy nagrywaniu zawsze zapominam takie rzeczy. Więc pozdrawiam siebie cieplutko, dlatego miałem troszeczkę laga, jak mówiłem o tym pancerzu. Ale okej. Dlaczego uwielbiam ten mod Titan Questie? Ten też jest dosyć przyjemny, bo jakiś tam klimacik jest inny. Neardeńczycy jako przeciwnicy są raczej tacy w miarę spoko. Potem są bardziej wkurzający. Dziękuję za uwagę. A, broń rzucana, nie liczy się, <laughs> żartuję. Chociaż to wygląda jak hełm. Czyli nawet... Okej, zostałem okłamany. Myślałem, że oni mają taką głowę, to jest hełm nawet. O Chryste, dziękuję. Dobra, umierać. Nie, typie, no. Goń się. Dobra. Świetny item, pozdrawiam serdecznie. <laughs> O nie. Muszę sobie kupić wreszcie barwnik pod postać z tego aktu.
Ponieważ, jak wam wspominałem na początku Egiptu, każdy akt ma inny rodzaj tuniki, która jest jedynie rzeczą wizerunkową, wizualną, wizualnym aspektem, ale jak najbardziej jest czymś ciekawym. I również, prawda, Orient ma własny taki po prostu rodzaj. I oczywiście, że to, prawda, sobie zakupię przy najbliższej okazji. Pewnie jak się będę wracał do przedmieścia Babilonu. Okej. Dobra. <laughs> Łatwiutko. Ogólnie jakby tu coś podskakuje. Czy to jest gościu całe? Nie, to jest tylko item jego. Śmieszne było, bo oni, jak te potworki, czyli one, jak rzucają sieć, no to podnoszą łapki tak śmiesznie. I to jest śmieszne, bo zabiję je, jak podnosiły łapki. Szlak jedwabny, witam serdecznie.
A thing came this... Yes, this way is the...
Tak. I nam ten NPC powiedział, że to coś tędy przemierzało. Muzyczka fajna. Ja się zamknę. Aha, jest klimacik świetny. Naprawdę uwielbiam. Świetny jest to, że motyw Titan Questa jest różny, odmienny w krajach, gdzie jesteśmy. Więc to jest na plus jak najbardziej. Uhuhu. A bo to jest bohater! O, ja się dziwię, czemu tak mnie mocno bije. Także teraz taki bardziej orientalny, jak najbardziej motyw muzyczny, styl. Więc jak najbardziej na plusik. I ten NPC nam również wspomniał o tym, że w tej porze roku również to miejsce jest zdradliwe i niebezpieczne. O czym on mówił? O tej porze roku? No, panie i panowie, nadchodzi zima. <laughs> Uwielbiam ten motyw w Titan Questie, ten etap. Ale to za chwilkę. Jakby spokojnie. Zobaczycie, że zaraz nadejdzie zima. No bo w zasadzie to... O, Yeti. Mówi, że Yeti nie istnieją. Są nawet w skali masowej. Yeti się bardzo przydadzą, bo one dropią futro Yeti, które daje odporność na zimno. Super, tak. Chociaż to sprawa jest na zbroję, ale to się wymyśli.
Ile daje odporności? 4. Wow, <laughs> sztos, szok, niedowierzanie. W Titan Questie mamy różne pory roku. Wydaje mi się, że zaczynamy podczas wiosny. W Egipcie jesteśmy w momencie lata. Teraz mamy jesień i zaraz będziemy mieć zimę. Oczywiście to jest po prostu tylko mapa się różni, bo tak naprawdę jeśli się teraz wrócimy do Grecji, to nie będziemy mieli zimy. Ale również tam nawet taka zima nie jest widoczna. O, te łapki znowu podniósł śmiesznie. Ale tutaj ta zima będzie widoczna bardzo i no już mamy typowo polską zimę, czyli tam trochę śniegu spadło i tyle. <laughs> A tej zimie tego śniegu będzie więcej i uwielbiam. Najlepszy mod Titan Questa dla mnie osobiście. Jakby taka po prostu głębia tego świata, tego ogromu. Zobaczycie, o co mi chodzi. Na razie ten śnieg tak jest w tle faktycznie, ale spokojnie. To się zmieni. Wbijamy dalej. Opsa. Szabelowy pazur również fajnie jakby dropnął, bo czemu nie? I oczywiście futro Yeti. Kobiet cierni. Może być spoko, ale przeżyją bez. Opsa. Opsa. No, powoli już widzimy to. Ten ogrom tego. Tutaj troszeczkę w prawym górnym rogu. O, jest fajnie, jest fajnie, jest coraz lepiej, jest super. Oh boy. Widzicie te góry już? Witam serdecznie w zimie. O, pęgi przy okazji. Śmieszne istotki również słodkie są, bo wydają słodkie, śmieszne dźwięki. Więc tak. No, witamy serdecznie w zimie. Uwielbiam ten moment. Pęgi są łatwiutkie dosyć. Tropię pozoru pęga również do wzmacniania, prawda? Jako esencja. Siemanko. Więcej was matkę nie... O, super, dziękuję. Potężne Yeti. Bo czemu nie? Jak jest słaby, to może być potężny. Szanujmy się. Dobra. Uwielbiam ten motyw i to miejsce. Cieszę się, że już tak daleko jestem w Titan Questie, że już mogę delektować się tymi widokami. No, to jest sztos.
Dobra. Przy okazji noc jeszcze bardziej klimatycznie, bo tak będziemy bardziej odizolowani od tego świata. Mega motyw. Totalnie nie wiem dlaczego, ale ten mróz i ten chłód kojarzy mi się bardzo z Terrarią, bo to totalnie dziwne porównanie, ale w Terrarii, gdy jesteśmy w biomie zimowym, może być po prostu burza śnieżna. I to wygląda po prostu również świetnie. Jakoś tak mi się po prostu kojarzy. Takie odcięcie od świata przez ten śnieg, który jest wokół nas. Świetny motyw. I teraz dźwięk wiatru. I klawisz odmrożenia. Bo coś, co nam się przyda na pewno tutaj. <laughs> Super. Dzięki Titan Quest. No i właśnie po to był potrzebny mi, może nie dosłownie po to, ale między innymi po to była mi potrzebna odporność na zimno, ale w zasadzie tak bardziej na bossów w tych krainach, bo mogą być irytujące i są irytujące jak najbardziej. I prawda, jakaś tam odporność na zimno dużo da. Okej, zeksplorujemy sobie tutaj kawałek jeszcze. I jesteśmy w wiosce Shangusunów. Także dzień dobry. Shangoshunów. Shangshunów, okej, sorry. Pora na questy poboczne, bo dużo ich tutaj mamy.
I will. It was enormous.
Gigantyczny Yeti, bo czemu nie?
I ran home after that.
Jak są zwykle potężne Yeti, to może być gigantyczny Yeti. Również Tajemnica Gór.
In past time, my son left some days ago.
Tajemnica Gór jest akurat questem dosyć dużym i skomplikowanym, ponieważ jak na razie jedynie o tym wiemy po prostu, że są jakieś potężne duchy w górach.
I have not seen him. Now, with the Neanderthal attacks, I fear the worst.
No i również dowiemy się o zaginięciu syna jednego z tych tutejszych mieszkańców. Myślę, że to był jakiś ich wódz.
One man yesterday.
Okej.
12 pair of Neanderthal boots.
Złączymy sobie, prawda, amulety, żeby nie było, prawda, roślina narośl. Nie ma, bo to jest dosyć świeżutka receptura. Szablowy pazur, też dosyć świeża receptura. Sztywny pancerz. <clears throat> Chyba mi się sztywny z chitynowy pancerz pomyliłem. Przez nazwę modliszek. Pozdrawiam siebie. Futro Yeti, fajnie. O, jeszcze właśnie. Odcinek bez niebieskiego itemu to jest odcinek stracony. To był sarkazm. O, trochę rośliny narośli jest. Fajnie. Czemu nie? Przygarnę sobie.
Okej. Dobra.
Sure you got everything. I see people travel east, I see them go west.
Teraz człowiek niech się modli, żeby dropnęło, żeby znalazł coś w sklepie dobrego, ale tutaj nie ma tak dobrze, bo
Never have I seen so many monsters. But what can I do for you?
mamy jednego sklepikarza na tą lokację, która jest bardzo lodowa, zimna i w ogóle cudowna. Prosto zimno. Regeneracja zdrowia.
Thank you. Ah, another heroic tread lightly.
Ło, panie, nie ma co porównywać.
Welcome and with speed.
O nie. Proszkutę. Elektryczność, spowolnienie, okej. Dobra. Sekundę, nie, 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 nie. Super. Totalnie nic nie ma. No i przy okazji tutaj mamy również rzeczy od maga, bo to jest jeden mag na całą osadę. Dobra. Kupię sobie jakiś azjatycki strój, bo no trochę zimno mi prawda będzie. Nie wiem dlaczego, ale sobie kupię taki bardziej ciekawy kolor, czyli zielony.
Bye now.
Okej. Śmiesznie, że tak powiem. Ale to wygląda? <laughs> Jak najbardziej klimatycznie. Więc fajnie. Okej. I to będzie tyle tym materiału z Titan Questa. Przybyliśmy kawałek drogi i jesteśmy w moim ukochanym momencie Titan Questa, czyli w momencie zimowym. Mam nadzieję, że również ten etap gry wam się podoba. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach, gdzie będziemy iść przez bardzo ośnieżone, mroźne i niebezpieczne górskie szczyty. Także do zobaczenia w kolejnych materiałach z Titan Questa.